Bo nowych samochodów do ochotniczych straży pożarnych przybyło w tej ostatniej pięciolatce ponad czterysta dwadzieścia. To jest to element, który nas cieszy, a przede wszystkim powinien cieszyć naszych mieszkańców Lubelszczyzny, bo te nowe samochody jest to w dużej mierze gwarant, że te samochody nie zawiodą, kiedy będzie potrzeba. Te samochody odpalą, te samochody dojadą w odpowiednim czasie i tam, gdzie będzie potrzebna pomoc, ona będzie udzielona. Chciałbym w tym miejscu pogratulować tym ochotniczym strażom pożarnym, tym szczęściarzom, którzy dzisiaj te samochody otrzymają. Jednocześnie życzyć, żeby te samochody wam służyły dobrze, żeby te samochody dawały gwarancję, tak jak powiedziałem, niesienia, bezpieczy-, niesienia pomocy, kiedy zajdzie tego potrzeba. Jak i też jednocześnie życzyć, żeby te samochody jak najrzadziej wyjeżdżały do zdarzeń, częściej na ćwiczenia, na defilady, na różne inne miłe uroczystości, bo jeśli wyjeżdżają do pożaru, to te samochody wtedy muszą nieść określoną pomoc i jest jakieś, zdarzy się, zdarza się jakieś wtedy nieszczęście.